W części 213 pokazywałem, jak sumować dane z obszaru, który może zawierać błędy i korzystałem tam z funkcji suma.jeżeli. Możesz też zrobić to inaczej, korzystając z formuły tablicowej. Dzisiaj chcę Ci pokazać ten sposób. Spójrz, po pierwsze sprawdźmy, które komórki w tym obszarze zawierają błędy. Użyję funkcji CZY.BŁĄD i zaznaczę ten obszar, z którego chciałbym sumować dane. Zamknę nawias, spójrz, funkcja CZY.BŁĄD, ona oczekuje, że wskażę jej jedną komórkę albo jedną operację do wykonania. Ej, zaznaczyłem wiele komórek, więc wykona ona operację tablicową. Jeżeli nacisnę teraz F9, aby podejrzeć, co z tego wychodzi, to spójrz, pojawia się tablica, która zawiera prawdy i fałsze. Prawdy pojawiają się w tych miejscach, w których wystąpiły błędy. Więc teraz powiem Excelowi, zamiast tych błędów, czyli tam, gdzie pojawia się prawda, wstaw mi na przykład 0 albo pusty ciąg tekstowy, a tam, gdzie pojawia się fałsz, podstaw te liczby, które znajdują się w tych komórkach. A jak to zrobić? Kliknę Ctrl Z, aby to wycofać i opakuję tę funkcję w funkcję jeżeli. Powiem tej funkcji jeżeli, że jeśli z tej operacji będzie wychodził błąd, to wówczas chciałbym, żeby funkcja jeżeli nie wpisywała nic, więc wpisałem tylko cudzysłów. W przeciwnym razie chciałbym, żeby funkcja jeżeli pobrała wartości z tych komórek. Zamknę nawias od tej funkcji jeżeli. Jeżeli teraz nacisnę F9, to spójrz, pojawiła się taka tablica. Zamiast tam, gdzie był fałsz, teraz znajdują się liczby z tego obszaru, który sumuję, a tam, gdzie była prawda, pojawiły się puste ciągi tekstowe, więc funkcja suma te puste ciągi tekstowe będzie mogła zignorować. Kliknę Ctrl Z, aby to cofnąć i teraz całość wrzucę do środka do funkcji suma. Otworzę nawias od tej funkcji i zamknę na samym końcu. Jeżeli zatwierdzę to Enterem, to pojawi się błąd, ponieważ wykonuję operację na tablicach, więc powinienem tę moją formułę zatwierdzić naciskając Ctrl Shift Enter i tak zrobię. Spójrz, pojawił się wynik. Jeżeli więc chcę sumować komórki, które mogą zawierać błędy, mogę użyć również takiej formuły tablicowej.